Witam wszystkich. Dzisiaj ponownie dworska uczta. Poprzednia konserwa raczej ucztą nie była. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Mamy tu mielonkę drobiową z wieprzowiną. dziewięćdziesiąt trzy procent mięsa, czyli całkiem sporo. Puszka łatwo otwieralna, aluminiowa, w miarę długa data przydatności. Bardzo fajna, mała puszeczka. Porcyjka sto dziewięćdziesiąt gramów, prawie że tak w sam na raz. Jeśli chodzi o kaloryczność, to ma to dwieście osiemdziesiąt pięć kilokalorii, czyli znacznie mniej niż ta poprzednia. Chociaż tamta aż tak mocno tłusta nie była, no ale w końcu tu jest też drób, a tam drobiu nie było. Mamy bez dodatku glutaminianu, bez mięsa oddzielonego mechanicznie, czyli bardzo dobrze, w miarę sporo ilość mięsa. Niestety w składzie znajdziemy oczywiście cholerną substancję konserwującą, to bardzo źle. No ale oprócz tego mamy filet drobiowy z kurcząt pięćdziesiąt cztery procent, mięso drobiowe z indyka dwadzieścia cztery procent, mięso wieprzowe piętnaście procent, tkanka łączna wieprzowa, skrobia modyfikowana, sól, przyprawy. Jakaś dziwna tkanka łączna, nie za bardzo mi się to podoba. Oczywiście nie ma podanego producenta. Wyprodukowano dla firmy tylko Gral, tak jak tu podano. Jednak ktoś się nie chce przyznać, jakie dziadostwo produkuje, chyba że to będzie lepsze od tej poprzedniej. Aż się boję otwierać. Ale muszę. Skoro już to kupiłem. No tutaj jakiś chociaż zapach jest. W tej poprzedniej to praktycznie w ogóle go nie było. Galaretki jakoś tu nie widać. Jest trochę tak jakby mokrawe. Troszeczkę może lepiej się to prezentuje zapachowo i wyglądowo niż te poprzednie. Oczywiście zawsze warto zjeść z jakimś dodatkiem. W moim przypadku ogórek i chleb. No jako to, że jest mielonka, to pewnie będzie bardzo mocno zmielone. No i poleciało. No widać, że jest mocno zmielone. Masakrycznie. Tylko chociaż tu jest prawda powiedziana, że to mielonka.
Ja pierdzielę. Powtórka z rozrywki. No tak, drób na pewno nie smakuje. Plus te inne dodatki. No może pod względem zapachowym jest to ok, ale pod względem smakowym chyba to jest nawet gorsze od tej tyrolskiej. Bardzo dziwny smak, jak nie drób. Ani indyk, ani kurczak. No coś okropnego. Nie wiem, co tu zostało zmielone, ale chyba raczej nie to mięso, co trzeba. No ratuje zjedzenie z dodatkami. Zakrywa cały smak tego dziadostwa. Niech ta firma lepiej zajmie się konserwami rybnymi, a nie sprowadza takie dziadostwo. Jeszcze w dodatku firma, która to produkuje, nie chce się przyznać, co to jest. No rozumiem, że to marka własna Dworska Uczta, więc nie podali producenta, ale to nie ma nic wspólnego z Dworską Ucztą. Naprawdę to nie smakuje jak drób. To już wegetariańskie rzeczy udające mięso są lepsze od tego. No słowo honoru. Ja pierdzielę. No niby dużo mięsa, no są te cholerne konserwanty, ale smaku to za cholerę nie ma. Jeszcze jakieś chrząstki są. Albo to tylko mi się tak trafiło. Normalne dziadostwo jak dla mnie. Nie polecam tego. Nawet pod postacią ciepłego czy zimnego zjedzenie tego. Nie warto tego kupować na pewno. Chyba żeby ktoś chce spróbować. Może akurat komuś będzie takie coś pasować. Dla mnie to jest, są tamta i ta puszka jedne z najgorszych, jakie ostatnio jadłem. A jadłem już tego całkiem sporo. No i takiego syfu dawno nie jadłem. Gdzie oczywiście sobie to kupiłem, w jakiej cenie. Wszelkie te informacje będą podane pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.